Powódź zrobiła swoje i zabrała nam most. Wybudowany tymczasowy most, tymczasowy przez Turków. W zamian za pomoc naszych i strażaków, służby zdrowia, jak się okazuje, i tak dalej, szkoła, kościół, ośrodek zdrowia, apteka, żeby dojść, no to niestety trzeba było jechać albo przez Kłodzko, więc tych dzieci nawet tu u nas w miejscowości jest bardzo dużo, wozimy dużym autokarem, takim 60-osobowym.
Mhm. Trzeba dojechać.
Chciałem zapytać, jaka jest nośność tego mostu, prawda, czy ja przez ten most przyjadę? Odpychano mnie, gdzie tam do wojewody zapytać, dopchać się, a gdzie tam?
Mamy to na zdjęciach.
Mamy to na zdjęciach, tak, mamy to na zdjęciach.
Kto odganiał ludzi? Panowie w mundurach. Podejdźmy do tego budynku.
Między innymi panowie w mundurach. Na otwarciu oczywiście wszyscy byli, żeby wypiąć do odznaczenia swoje, że tak powiem, <laughs> ale ludzi nie dopuszczano za bardzo.